Jest około godziny dziewiętnastej trzydzieści. Objuczeni worami ruszamy w kierunku centrum miasta. Musimy się zorientować, jakie mamy stąd połączenia do rumuńskiego miasta Suczawa. Jeszcze nie wiemy, czy do Suczawy pojedziemy dziś, czy zanocujemy w Czerniowcach.
To jest rzeka Prut.
Rzeka Prut, jak Marcin mówi.
Ale ja bym ją nazwał Prut.
Może być i brud.
Bo jak Państwo widzieli na wcześniejszych ujęciach ma...
A na, na tej nie widać, na tej nie widać strony.
Tu nie, ale na poprzednich ujęciach, bo to była ta sama rzeka przed chwileczką. Woda jest mętna i beżowa. Jakby tam ktoś... Nie wiem co.
Na tym ujęciu widać.
O, tak, no widać to ten błoto, po prostu błoto. Postanowiliśmy wypróbować tutejszy tradycyjny napój, tak zwany kwas chlebowy. Ja kiedyś w domu robiłem, ale mi zupełnie nie wyszedł.
I może sfilmuj, sfilmuj naczynie, w którym kwas
Filmuj
Sfilmowałem, sfilmowałem.
kwas, właśnie, beczka Goldman.
i napis kwas.
Nie mylić, nie mylić z kwasem, który stosowali hipisi w latach sześćdziesiątych.
Dobry kwas.
No dobra, daj dziewczynom, bo są spragnione, a ty sam pijesz.
Wygląda jak browar normalnie.
Nie możemy się doczekać, a Marcin już całe wypił.
No dasz im się napić?
No proszę.
Zobacz, ale wypił wszystko sam.
To ja chciałem kupić każdemu po jednym, a, a nie no. Dlaczego kupiliśmy w ogóle jeden?
Wziąłem po arbuza, tak.
Mogliśmy, a widzicie arbuza?
Wyborny. Zdrowie operatora.
I reżysera w jednej osobie. Darek, ja bym cię sfilmował, o co takie.
A nie od razu wypiłeś.
A oto i nasz nadprogramowy nocleg w miasteczku Czerniowce na Ukrainie. Daruś gra na harmonijce, a Iza krząta się przy kuchni. Przyrządza słynne guano.
Kipi. Było słychać.
Jeszcze ognisko Grzesiu. A i tak fałszuję, bo gram na dwóch tych. Na dwóch sąsiednich zamiast na jednej.
To jak to jest? To masz numerki, yy, w które dziurki masz dmuchnąć?
Masz numer kanału. W kółeczku znaczy, że wciągasz powietrze.
Pokaż.
Bez kółeczka na, grasz na wydech.
O, tak to na wydechu się gra.
Takiego kawona kupiliśmy dzisiaj od ukraińskich handlarzy niedaleko
Jak, jak Iza nie zjesz, to nie martw się, nie zmarnuje się. My sobie poradzimy jakoś.
dworca P K P. Nie P K P, po prostu dworca kolejowego.
Dobra, próbujemy czegoś już, czy jeszcze nie?
Czy Państwo czują ten zapach?
A czy wiecie o tym, że dziesięć lat temu, będąc na Słowacji, piliśmy z moim znajomym Leszkiem piwo i zakąszaliśmy właśnie arbuzem?
Czy wiecie ten zapach? To bluźnierstwo. A fe.
Ale potem wódkę z arbuzów się...
A, arbuza można zrobić dobrze z wódką i też na zimno. I ponoć jest dobry.
Poważnie? No jestem w szoku.
No jesteś w szoku.
Ach.
Żałuj, Witko, że cię nie ma. Nie czujesz tego zapachu, tego arbuza.
Tak.
Tych śmierdzących nut. To się wytnie.
Co? Milczkiem już wojennym.
Mhm, nasze pierwsze włam.
Tak. Nazwa się przyjęła.
Ryż. Puszka.
Jedzenie dla psa z puszki. A nie tam ryż.
Przyprawy.
Kitty cat.
Jedzenie dla psa to jedliśmy u Darka w pracy.
No cicho.
Jeszcze samolotem latali, to wtedy dwadzieścia dwa rubla był. Jeszcze rubli u nas byli. To samolotem pojechali i to tak szybko, dwie godziny polotem i już w Simferopolu, jeszcze dwie godziny trolejbusem od Simferopola do Jałty taki drogą. No ładno tak. I zjechali dobrze. Dla historii.
Izunia, uśmiechnij się.
Do snu układamy się w niewielkim pokoiku na piętrze domu pani Bogumiły, gospodyni, którą poznaliśmy w domu misji przy kościele katolickim w Czerniowcach. To wszystko dzięki uprzejmości tamtejszego polskiego księdza, który pomógł nam w znalezieniu kwatery na ten niespodziewany nocleg.
No конечно. No что u was?
O, ja mam tutaj, y, będzie sfilmowany wniosek na forum.
Tak.
Podzielmy się, raz jedni robią, raz drudzy zmywają. Chodzi o żarcie.
Czyli co, rozumiem, że mamy dzisiaj pozmywać, tak?
Nie, ja, ja zmywam cały czas.
Raz robią żarcie, raz zmywają.
Za wczorajszy.
Możemy się dzielić, obojętnie mi w jakich składach.
Dobrze.
To znaczy ja wolałabym zawsze robić.
Zawsze robią.
Dobrze!
Bo ja nie lubię, ja nie lubię zmywać.
<clears throat> Znaczy się...
Nie zmywać.
Ja też nie lubię zmywać, nie martw się.
No, mogę nawet zawsze kanapki robić.
Ja mogę zmywać, to nie ma problemu.
Tak? No to bardzo dobrze.
Ja lubię i to, i to, więc
Ja mogę zmywać.
Tak?
znaczy, no.
Bo zmywanie jest znacznie łatwiejsze od robienia żarcia.
Patrz Marcin.
Szybsze!
Nieprawda.
Po co my te dziewczyny wzięliśmy, no? Już się buntują od samego początku.
Dobrze, to
Nie
Ale chociaż chcą
pospiesz.
to błąd, to jest wniosek formalny.
robić. Darku, ale chociaż chcą robić, a Baśka nic nie chciała robić.
O, bo była jedyną
Zasługa.
O, w końcu trzeba było się z nią skonsultować.
kobietą. Mhm. Faktycznie, powinniśmy było zacząć od
Już bunt?
Zebrać wywiad.
najgorszego.
Już bunt?
Najpierw trzeba zebrać wywiad.
Dobrze, to pospieszcie się i dzisiaj zrobicie śniadanie, podczas gdy my będziemy się pakować.
My, dobrze.
Dobrze.
Ja i Iza.
My, a potem my, my posprzątamy.
A, to nie my wszyscy się będziemy pakować, tylko wy z Izą.
Mhm.
A nas się spakujecie od razu?
Mhm.
Spoko, zdążycie, a to będziemy sprzątać, zmywały.
Na pewno pozwolą nam się spakować. Nie ma. Gdzie jest?
Idziemy na dworzec, skąd kolejnym autobusem udamy się do Suczawy. Kiedy okazuje się, że trolejbusy jadące na dworzec są przeładowane, postanawiamy udać się tam piechotą.
Laserem.
Samochodu, o!
Do Warszawy z filmu, tak?
Warszawy, Wołgę.
Idziemy na dworzec autobusowy. A to burza.